One day こんなんです。泣いて塞いで、それでも挑む。
Czemu ten pad jest taki spocony? Już dopiero przyszedłem. Spocił się, kurde, na mój widok chyba. Mój pad jak twoja stara. Robi się mokra na mój widok.
無様に散りなさい。
O kurwa.
悔やみながら行け。
No dobra. Niech ci będzie. Hej, witam już bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 Pralki Online. No ta, rozpoczynamy. Kolejny dzień pięknych przygód. A skurwię się. Zagram sobie tym strachem na wróble, włóczykijem, kurde, brudnym z muminków. Idę sobie tam panią Migotkę zapoznam. Co by tu sobie wybrać? No, tam klasyczny taki Katon Goha chuj no jutsu. Wiadomo. Dzisiaj trochę bez siły. Jakoś taki zmęczony. A to wziął misia polarnego, widzę na Antarktydzie jakiś jesteśmy. Dobra, walczymy. Postała żółwia, ale zmienił postać. No, 30 razy jeszcze tą postać zmieni. Ale zmienia. Ty, no jestem ciekawy, kurczę, leciał Kaiten, leciał Kaiten i tak dalej. Kurczę, poleciał Kaiten, poleciał Neji, poleciał Katon Goha no Jutsu, a to ja wyszedłem z mniejszą liczbą zdrowia. Dlaczego tak wyszło? Dlaczego tak się stało? Nie wiem. Ale no postacie to zmienia, zmienia kurwa postacie częściej niż ja skarpetki. Poleci nam Naruto. Masz Katon Goha chuj no Jutsu na twarz. Masz jeszcze jedno. No podejdź, podejdź, podejdź. Aj, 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 aj. No, 30 razy jeszcze zrób tutaj skoki w boki. Nie wiem, chłop kurwa chyba na bota grał 2 lata, bo nie wiem, porusza się jak jakiś pierdzielony Michael Jackson, no nie wiem. Chłop tutaj Moonwalka napierdala, Smooth Criminal i całą gamę tutaj hitów. Dobrze, Katon Goha no Jutsu to jest jednak Katon Goha no Jutsu. Pójdźmy na niego. Dobre, piękna próba łapania, pięknie spierdolona próba łapania, chciałbym tutaj naprostować moją tezę. Może bym się tu obronił, może nie. Chłop ma jakieś kurwa mongolskie ustawienia, zobaczcie, on żeby używać Ultimate'a, to musi wciskać LB, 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 X. No przecież to są ustawienia jakiegoś Koreańczyka, przecież ja nie gram z człowiekiem, to nie może grać żywa osoba, więc jak przegram sobie z takim jakimś super, nie wiem, to jakiś chat GPT po godzinach, kurde, do Ninja Storma chyba teraz musi grać, no bo nikt normalny takich pojebanych ustawień nie ma, nie wiem, to już, kurde, ja znam pojebów, co na klawiaturze grają <coughs> Harumi i są mega dobrzy, ale kurwa, L, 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 B i X, żeby użyć potrójnego ultimate'a, jeszcze gra bez muzyki, w jakąś mapą, kurczę, z misiem polarnym, zmienia postacie, kurwa, częściej niż jego stara klientów na nocnej zmianie. No nie wiem, o, weszło łapanie, jakie łapanie honoru weszło. A masz Katon Goha no Jutsu, aj kurczę, gdyby tylko Sasek, kurwa, nie był daleko spokrewniony z Nejim, nie wiem, kurwa, matka sobie tego samego jełopa w pizdę wtarła.
i wypluwa pobocznie i nie był tak powolny, to może by mi to weszło, może jakoś by to wyglądało, ale jak wiemy, morze jest szerokie, głębokie, twój stary tam żubra poszukuje i tak dalej, bardzo zanieczyszczony i w ogóle, no to różnie to mogło być. A masz notkę na mordę, chlaści się na glebę, leż tam, leżeć psieje. Puśćmy Nejiego, a no ta, Nejiego sobie nie puściłem, bo go nie ma. No fajnie, że chciałem użyć podbijania, a użyłem Katum no Jutsu, fajnie, że on użył podwójnego skoku, fajnie, że ja mógłbym go w sumie rozjebać, jakbym się skupił, ale kurwa, nie chce mi się tego robić, nie chce mi się, widać, że chłop się stara, chłop tutaj chce bić max ranking, chce coś osiągnąć w życiu, mieć max ranking w Stormie to mniej więcej takie same osiągnięcie przydatne, co wbicie w lidze platyny. Nie no, może nie, max ranking jest chyba trudniej wbić. No, ale w sumie, kurwa, taki bezużyteczny max ranking w tej grze jest, no bo nie wiem, żadnych kurwa chyba sportowych rzeczy w Storma nie ma. Na konwencie to wiadomo, to jest łatwo wygrać gierkę proste. Jak przegrywasz, to bierzesz pada, walisz koledze obok, co siedzi w mordę i wygrałeś gierkę proste. Albo szybka siła perswazji, bierzesz chuja za habety i mówisz mi, słuchaj, mam wygrać tą grę, tutaj jest zakłady tam obstawione, tam twoja stara właśnie swoim starym obstawili na mnie 50 zł, ty się tu podkładasz w ostatniej rundzie, zgarniamy 6 dych, dzielimy się po 3 dyszki i obydwaj mamy po flaszeczce z obrówki. Drugi mówi dobra, a jak się trafi jakiś tam abstynent czy inny chujek i się nie zgadza, no to się go bierze i wiadomo, co mu się robi. Historia totalnie zmyślona, nigdy w życiu nie byłem w żadnym konwencie. <laughs> Jestem aspołeczny. Nie no, nie jestem. <laughs> Ale jakoś mnie te konwenty nie kręcą. Dobra, kolejna walka, plysy. <clears throat> Dajcie mi jakiegoś takiego wyrównanego przeciwnika, takiego w sam raz, kurde, dla mnie, takiego Maciusia, kurczę, dobrego chłopa. Kto to do mnie pisał? Nieważne. Siema, Brief. Ej, czy ja już ci czasem kiedyś nie wpierdoliłem? No, chyba ta, chyba ta. Chyba już się z tobą tutaj trzaskałem po mordzie. Kim by to może zagrać? Nie wiem, twoim starym? Nie, no może jednak nie. Ale sobie wylosuję. A ja jestem śmierdzieniem. A jeszcze większy śmierdzień. O, czerwony mnich to nie, nie, nie. A może Temari? O, fajnie by było, ale nie. O, no przecież los wybrał za mnie. Los wybrał to za mnie, widzieliście? Ja tego nie wybrałem. Ale jak już los wybrał za mnie, tego to tutaj blondyna, no to muszę chyba nim zagrać. Chyba los zadecydował, nie? A los wiadomo. Los rzecz święta. To los sprawił, że teraz oglądasz ten odcinek. To los sprawił, że nie zdałeś do trzeciej klasy. To los sprawił, że Dzisiaj na obiad była pomidorowa. To wszystko los. Ale walczymy na moście Danzo, podwójny skok, ale reakcjons, niezły reakcjons. Spam Renganos! Spam Renganos złapanios, ale chciał tutaj, skakał jak kangur, skakał jak kangur, to się nie spodziewał, bo stała żółwia. Ajajaj, ale tilcik, no to było dobre zagranie, to było dobre zagranie. Aj, puszczę, teraz Naruto. Jedno drewno, drugie drewno, trzecie drewno. Aj, tilcik znowu, ajajajajaj, znowu odleciałem. Ten tilcik w sumie to życia nie zabiera. Neji! Bardzo dobrze, bardzo dobrze, ale widzieliście ten unik? Ale się musiał wkurwić teraz, ale dobra, on też ładnie uniknął, ale niestety, niestety tilcik nie działa na spam rengany. A znasz to? Puu, kurwa, <laughs> pa! Ojej, oj, nie tak, nie tak, nie tak. Teraz raz, dwa, dobra, dobrze to leci podwójnie. Podładujmy się, wycofajmy się, jeszcze raz i puu! Ale on chciał to ładnie odskoczyć, a on tak w miejscu, aż mi go się szkoda zrobiło. Aż mi się go szkoda zrobiło, nie no, żartuję. Ależ zastygł w totalnym bezruchu. Zastygł w totalnym bezruchu. Ma na sobie kurtkę, wali trochę potem, rozkłada ramiona i jest samolotem. Aj, ja chciałem to ładnie zagrać, ale zagrałem to zjebanie. Oberwałem z katą Goha no Jutsu, no zdarza się każdemu. Ale na szczęście Naruto go kopnął, więc jakiś tutaj stonks jest. A i chciałem to ładnie odskoczyć. Kurwa, inni skaczą do tyłu i im to wychodzi. Ja skaczę do tyłu i ląduję na plecach ze złamanym kręgosłupem. I tak to kurwa jest. No, a, pobij mnie sobie trochę. Mógłbym użyć drewno, zmarnować. No, tam przemień się, przemień się. Kurwa, Megazorda twojego starego. O, ładnie, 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 ładnie. Dobra, leci, tańcz. Dobra. Pierdyknął temu brudasowi Saskowi, to się cieszę. Przewiduję przyszłość. Aj. Ajajaj, to było dobre. No te tilty to powiem ci, opanowałeś do perfekcji. Do perfekcji opanowałeś tiltowanie mnie po prostu. Kurwa no! Aj, uwielbiam, jak używam drewna i tak mi życie zabierze. No to jest po prostu esencja tej gry. A gdzie jest moja cała kotra? Gdzie twoja cała kotra? No jak to gdzie? Tam gdzie moje chęci do życia. Wyparowały dawno temu. Dobra, postawa żółwia. Będzie łapanie. Aj się na to prawie nabrałem. Ale tu zmienił postać. No powiem, zaskakująca taktyka i spam Rengan niespodzianka. Proszę bardzo, to był ruch jak prawdziwy ninja. No spam Rengan pod osłoną dymną. Aj, tutaj rzucił obronę. Dobrze, dobrze Naruto. Dobrze, nawet tego nie zjebałeś. I spam Rengan po raz drugi. Mamy 1-0. 1-0 dla kapitana Psiemka. Dobra, wycofałem się na bezpieczną odległość. I pół, kurwa! No ale szkoda, że to nie działa jak Connectiony, że robi taki rozbłysk epicki. Ale no, plan był dobry. To jeszcze raz. Puu! O, teraz zadziałało, bo zużyło jedno drewno. Neji! Ty! Wiadomo kto! Najgorszy człowieku na świecie. Kurwa! Jebaństwo! No wciskałem te zajebane drewno!
Ale się człowiek zdenerwował. Dobra, spam Rengan pocieszenia na 600. I zaatakujemy! Spierdalaj z tym Suigetsu, gościu! Kurwa, Naruto też jest powolny. Myślałem, że walnie go, zanim on mnie tutaj złapie, a to jednak go nie walną. To teraz moja kolej na łapanie. Oj, nie wyszło. A już tilcik leciał. Ale spami tymi Katon Gohahui no Jutsusami. No po prostu. Tylko jest Katon Gohahui no Jutsu za Katon Gohahui no Jutsu. <laughs> Puu, kurwa, puu! <laughs> O, poddał się, poddał się. Zdążę, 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 nie zdążyłem. Znaczy zdążyłem, zmarnowałem kurwa wszystko dosłownie. Dobra, wróciliśmy do punktu wyjścia. On jest goły i wesoły, ja jestem goły i wesoły. Ty, co to było? Ale to było głupie przed chwilą. Przedłużyłem niestandardowo combo normalnie. Normalnie to była taktyka no pro playera prawdziwego. A widzieliście ten skoczek dookoła? Patrzcie, pu, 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 pu. I spierdalałem przed Katon Gohahui no Jutsu, kurwa, jak przed starym po wywiadówce. No niestety misja ucieczkowa nie wyszła. Neji trafił, zużył mu całe drewno. Bardzo dobre zagranie w postaci Nejiego. No kurwa, skończenie tej walki to już jest formalność, ale niestety ja tutaj z niewiadomych przyczyn daję mu tutaj czas na podładowanie drewna, ale to był desperacki ruch, kurde, aż go chciałem skończyć ultimate'em, ale mówię, nie będę takim chamem, nie będę tak robił. Czemu miałbym tak zrobić? Nie, nie można tak robić każdemu. Piękna to była walka, nie zapomnę jej nigdy. Otrzymano propozycję rewanżu? Nie ma problemu, przyjacielu. Udzielę ci tego rewanżu.